Ogólnokształcącej imieniem Kazimierza Wielkiego i Szkoła Mistrzostwa Sportowego, również budynek biblioteki tej szkoły. Całkowicie został wyremontowany budynek główny i sala gimnastyczna Zespołu Szkół numer dwa, a zasadniczym celem termomodernizacji było i jest uzyskanie efektu ekologicznego, czyli zmniejszenia zużycia energii, a co za tym idzie kosztów ogrzewania. Co myślę, że z powodzeniem nam się udało zrealizować ten chyba najważniejszy cel. W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego wykonano modernizację budynku Zespołu Szkół numer cztery, gdzie została do, oddana do użytku nowoczesna komputerowa sala audiowizualna, a budynek również został przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Inwestycje te zostały zrealizowane w ramach projektu Atrakcyjna Szkoła Zawodowa dobrym startem w dorosłość. Natomiast w Zespole Szkół numer trzy zostało otwarte pierwsze w powiecie boisko wielofunkcyjne z lodowiskiem. Również przy tej szkole wykonano inwestycje polegające na kompleksowym remoncie sali gimnastycznej oraz naprawie attyk zabytkowego budynku szkoły. Modernizacja dróg powiatowych to kolejne inwestycje wykonane na drogach powiatu wałeckiego. Między innymi zmodernizowano odcinek drogi powiatowej w miejscowości Rutwica, gmina Wałcz. Inwestycja była realizowana z Regionalnego Programu Operacyjnego. Natomiast z innego programu pod nazwą Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych zmodernizowano odcinek drogi długości około siedmiu kilometrów z Tuczna do Zdbowa. Kolejny projekt, który zasługuje na uznanie, to pozyskanie i dystrybucja informacji o budynkach na terenie województwa zachodniopomorskiego. Beneficjentem projektu jest Związek Celowy Powiatów Województwa Zachodniopomorskiego. Tu muszę powiedzieć, że jest to chyba najlepsze i, i, i największe partnerstwo po osiemnastu powiatów naszego województwa, które realizuje bardzo duży projekt i bardzo skutecznie. Projekt w siedemdziesięciu pięciu procentach dofinansowany jest z norweskiego mechanizmu finansowego i mechanizmu finansowego Euro-, Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Bezpośrednim celem projektu jest uruchomienie serwisów informacyjnych w oparciu o bazy danych, ewidencji gruntów i budynków. Efekty projektu winny doprowadzić do modernizacji usług administracji szczebla powiatowego w zakresie zapewnienia informacji o nieruchomościach, a w szczególności o budynkach. I myślę, że Najkorzystniejszy efekt tego będzie właśnie dla samorządów gminnych, gdyż będą mieli pełną informację o budynkach na terenie swojej gminy, a co za tym idzie, jak Państwo już możecie sobie to wyobrazić, za tym pójdą dosyć spore pieniążki, bo zostaną ujawnione wszystkie budynki, budowle, które na da-, terenie danej gminy się znajdują. Wartość wszystkich prac włącznie z projektami miękkimi w dwa tysiące dziesiątym roku wyniosła ponad dwadzieścia milionów złotych, z czego około siedemdziesiąt procent dofinansowane zostało ze środków unijnych. Ważne z punktu społecznego dla powiatu były także działania ponadlokalne, które zostały zainicjowane przez powiat, takie jak drugostronne zasilanie energetyczne, czy też połączenie kolejowe Szczecin-Wałcz. Myślę, że pan marszałek kilka słów na ten temat powie. Czy można być usatysfakcjonowanym tym, co zostało zrobione w ciągu tego jednego roku? Na pewno tak, ale czy można było więcej? Multum non multa. Dużo, a niewiele. Więc czeka nas jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy. Dzisiejsza uroczystość jest okazją do podziękowania tym wszystkim, którzy swoją działalnością wpłynęli na wizerunek powiatu oraz pokazali swoją pracą i zaangażowaniem, jak wiele można zrobić dla swojej małej ojczyzny i dla naszego regionu. Poprzez przyznanie prestiżowej nagrody w formie statuetki Laur Powiatu Wałeckiego chcielibyśmy nie tylko nagrodzić, ale także dać impuls do dalszej pracy i wysiłku w celu zdobywania kolejnych sukcesów w przyszłości. W imieniu Zarządu Powiatu Wałeckiego przekazuję słowa uznania wszystkim nominowanym i nagrodzonym. Państwa zaangażowanie i osiągnięcia są wzorem dla innych i znakomicie przyczyniają się do promocji ziemi wałeckiej. W tym uroczystym dniu pragnę złożyć Państwu życzenia wszelkiej pomyślności, wytrwałości w podejmowaniu nowych wyzwań oraz kolejnych licznych sukcesów. Dziękuję.
Serdecznie dziękujemy panu staroście.
Drodzy Państwo, my za kulisami rozmawialiśmy z naszymi młodymi następcami. Padło takie pytanie z ich strony, kto był faktycznie bardziej zestresowany. Czy oni zadając pytania, czy nasza widownia? A pamiętajcie, że oni jeszcze dzisiaj wyjdą na widownię i jeszcze będą uczestniczyli w naszej gali, także...
Prosimy o zabranie głosu posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Pawła Suskiego.
Dzień dobry Państwu. Zapowiedź konferencjerów pozwoli Państwu się przygotować, żeby już być odstresowanym, jak młodzi wyjdą męczyć nas swoimi pytaniami. Szanowni Państwo, nie jest łatwo prowadzić działalność gospodarczą. Nie jest łatwo zarządzać zasobem ludzkim. Niełatwo jest również ponosić ryzyko. Ryzyko w prowadzeniu działalności gospodarczej jest to coś, czego nie zawsze można się nauczyć. Dobrzy przedsiębiorcy mają to we krwi, wysysają to często z mlekiem matki, tak się mówi kolokwialnie, ale to wiele zależy od sytuacji gospodarczej. Dziś zmagamy się z ujemnymi skutkami kryzysu. Media donoszą o kolejnych problemach, o trudnościach, o tym, o ile będzie mniej, o ile będą większe podatki, o ile zdrożeje energia elektryczna i tym podobne sympatyczne informacje, które przedsiębiorcy muszą przeliczyć, przekalkulować, żeby ująć w swoich biznesplanach, ująć w tych zamierzeniach, które w przyszłości mają stanowić o rozwoju ich firm. Bo jeśli firma się nie rozwija, to, to się ustecznia. To jest proste, żeby móc liczyć na ten rozwój, trzeba też móc mieć stabilną gospodarkę. Jest to swego rodzaju błędne koło, co stanowi o tej stabilności. Kapitał, dobrze prosperujące firmy, ale przede wszystkim ludzie. Dziś zbliżamy się do pewnego okresu po załamaniu koniunktury w dwa tysiące ósmym roku, w którym powoli możemy odetchnąć. Ja nawiasem mówiąc, byłem niedawno w Atenach na posiedzeniu podkomisji w ramach dialogu śródziemnomorskiego. Jestem przedstawicielem Parlamentu Polskiego w Zgromadzeniu Parlamentarnym NATO i członkiem również Grupy Śródziemnomorskiej. Jak wiemy, w basenie Morza Śródziemnego dzieje się bardzo dużo. Bardzo gorąco. Wszyscy to obserwujemy. Afryka Północna, zawirowania. To było przedmiotem obrad tej podkomisji, ale w przerwach kawowych, również w innych momentach miałem okazję porozmawiać z parlamentarzystami Paktu Północnoatlantyckiego, państw Układu, moimi znajomymi, kolegami, którzy gratulowali mi sukcesu gospodarczego, gratulowali mi wspaniałego ministra finansów, mówili: Donald Tusk, the best prime minister.
I dopiero tam mogłem zrozumieć, że to nie jest tak, jak przygnębiają nas nasze media. To nie jest tak, jak ciągle jesteśmy na różnych spotkaniach przekonywani, jak jest źle i ciężko. Owszem, tu spotykamy się z tą ciężką robotą, z tą ciężką sytuacją każdego z nas w grupie i z osobna. Natomiast Europa ocenia nas bardzo dobrze. I dopiero wracając, uświadomiłem sobie, zresztą czytając ostatnie doniesienia po podsumowaniu czwartego kwartału dwa tysiące ósmego roku w, w, w prasie, że rzeczywiście ta sytuacja się stabilizuje, że rzeczywiście potrafimy w ciągu najbliższych trzech lat wyjść z klauzuli nadmiernego deficytu. Nie chcę tu używać sformułowań ekonomicznych, bo tego nikt nie chce słuchać, ale to, jak dziś przytłacza nas reforma O F E, jest głęboko niesprawiedliwe. Po co tu mówię o tym? Mówię o tym dlatego, że nikt za nami się dziś nie ujmie. Nikt tego otwarcie nie powie. Nikt bardziej niż tu i teraz nie użyje sformułowania Balcerowicz nas krytykuje, bo ma w tym interes. Ekonomiści nas krytykują, bo mają swój interes. Chcę to wyraźnie powiedzieć, bo jeszcze raz podkreślam, nikt nigdzie o tym więcej nie powie. Kto finansuje Forum Obywatelskiego Rozwoju, Fundację Balcerowicza, media, z jakimi O F E są związane. Polsat ma swój O F E na przykład, dlatego na pewno Polsat News nie powie dobrego słowa, bo my chcemy zabrać im pieniążki. Przez ostatnie jedenaście lat fundacje, zarządy, rady nadzorcze otrzymały czternaście miliardów złotych, które umniejszyły portfel przyszłych emerytów. W dwóch słowach chcę się tylko do tego odnieść, dlatego że to są cyfry, które najbardziej przekonują. Państwo musicie ocenić sami. Ale wracając do meritum, czyli naszego dzisiejszego święta, święta Zarządu Powiatu pod przewodnictwem Bogdana Wankiewicza, święta Rady Powiatu, samorządu, który powinien być troszkę oderwany od tej wielkiej polityki, ale również związany jest niestety z sytuacją gospodarczą, bo otrzymuje część pieniążków z budżetu. To chcę powiedzieć, że powiat wałecki, miasto Wałcz, gmina Wałcz, wszystkie gminy pozostałe są na mapie województwa zachodniopomorskiego wyróżniającymi się. Możemy być bardzo dumni, pan marszałek się uśmiecha, za chwilę pewnie potwierdzi moje słowa, że mamy wspaniałych przedsiębiorców. Zawsze w takich chwilach podkreślam, jak wspaniałych, dlatego że oni potrafią przeciwstawić się kryzysowi, potrafią stawić czoła innym przeciwnościom losu, innym trudnościom, potrafią wykrzesać z siebie i z pracowników, z załóg tak dużo energii, że Wałcz w statystykach znajduje się naprawdę bardzo wysoko pod względem bezrobocia, pod względem przychodu, inwestycji, pozyskanych funduszy, tego wszystkiego, co nas otacza, bo, bo, bo piękniejemy, bo jest coraz ładniej i coraz lepiej. Ja jestem pełen nadziei, że następne lata spowodują również taki wzrost w rozwoju gospodarczym miasta i powiatu wałeckiego, jak obecnie. Tego serdecznie wszystkim przedsiębiorcom życzę, a dzisiejszym wyróżnionym serdecznie gratuluję. Korzystając z okazji, szanowni państwo, bo nie chciałbym kolejny raz na koniec, panie starosto, sądzę, że pan mi wybaczy, mam jak zwykle, czyli po raz czwarty, taki skromny upominek wyróżniający. Jest to taka nagroda od posła. Miasto, powiat wałecki nie, nie, nie miał zbyt wielu okazji do tego, żeby właśnie poseł mógł wyróżniać yy, choćby małą statuetką kogoś, kto, kto jest bardzo istotny z punktu widzenia rozwoju powiatu. Ja postanowiłem w tym roku wyróżnić firmę V N H Grzejniki, firmę, która z punktu widzenia pracodawcy, przychodów w ogólnym portfelu finansów powiatu i miasta jest jednym z największych. Jest, podejrzewam, za chwilę poproszę pana Darka Szale, przedstawiciela firmy. Myślę, że Dareczku, zgodzisz się ze mną, że jest jednym z największych producentów grzejników w świecie. Także my o tym nie wiemy, ale warto sobie to uświadomić, warto może i odwiedzić czasami firmę, jeśli będą dni, dni otwarte, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko przebiega. Możemy być tylko dumni, że taki przedsiębiorca znajduje się na naszym terenie. Poproszę serdecznie przedstawiciela firmy, pana Dariusza Szale, o przyjęcie tej skrom-, tego skromnego wyróżnienia. Dziękuję za uwagę.
Serdecznie dziękujemy panu.